Życzmy sobie, by Dni Sochaczewa i jubileusz trzydziestopięciolecia samorządu był prawdziwym świętem. Świętem pamięci, dumy i jedności. Niech Sochaczew trwa z historią, z nowoczesnością i z nieustającą wiarą w lepsze jutro. Bo Sochaczew łączy historię, teraźniejszość i przyszłość z akcentami na społeczną wrażliwość, innowacyjność i troskę o dobre warunki życia. A jednocześnie wyzwania polityczne nie są nam straszne. Będąc zawsze razem, rozwiążemy każdy problem i pokonamy każdą napotkaną przeszkodę. Ja tu chciałem pokazać, drodzy sochaczewianie, jaki dostaliśmy piękny upominek od naszego miasta partnerskiego. Przekazałem go do folkloru. Już nie mam czasu, słuchajcie, muszę wchodzić na scenę. Gdzieś na szczycie.
Właśnie rozpoczęliśmy pierwszy dzień Dni Sochaczewa. Impreza jest super, zobaczcie sami.
Podobało nam się w Sochaczewie, super publiczność, znali prawie wszystkie piosenki, które śpiewamy, nasze i nie nasze. E, Świetnie się z nami bawili, tańczyli, super organizacja, fajnie nam się w ogóle grało na scenie, nagłośnienie super, <laughs> więc mamy nadzieję, że jeszcze tu wrócimy i kilka takich fajnych koncertów zagramy.